Siema, tu Ziutek, jak pamiętacie, teraz jestem gliną, od zawsze chciałem być, ale brat mnie przekonał, żeby zostać żulem spod twojej biedronki. Potem dołączyłem do gangu. Dobra kurwa, bo robota czeka, ja pierdolę.
Ej ziuteczek, jest sprawa, jakiś menel lub cygan chce okraść jakąś z dzires cycek. Jeden z twoich ziomalów mnie poinformował, że to dziewczyna Guźka, więc szybko zapierdalaj na ulicę Cyganów.
Dobrze się składa, bo teraz jestem na tej ulicy, więc zara ich znajdę, panie policjancie, hehe. O, widzę, dobra, szybko, bo coś się zaraz tu rozkurwi. Jak coś to może być to moja ostatnia przeróbka, bo nie mam już żadnych kurwa pomysłów.
Daj mi się pobawić tymi twoimi cycami, hehehe.
Zostaw ją, ty ospermiony orangucie jebany.
O kurwa, glina jebana, spierdalaj, bo rozmawiam z swoją dziewczyną.
Sam się kurwa zamknij, jebnij temu skurwysynowi.
Dobra kurwa, bo mnie zara kurwica weźmie i ciebie wyjebie w pizdu.
Mam ci przypierdolić, glinarzu jebiący małpiszonem Miryka, hehe, o kurwa.
Jak masz na imię, albo ci włożę ci mój wibrator z żabki dla dorosłych.
Dobra kurwa, mam na imię Marek Zdzisław Edziu Eustachy.
Dobra, z tym wibratorem to żartowałem, hehe, o siema homunculus, spierdalaj ziutek, a ty ziomek to masz wpierdol. Nic ci się nie stało?
Nie kurwa, a jak coś nie podrywaj, bo jestem z guzikiem albo cię guziek pierdolnie, hehe.
Nawet o tym nie myślę kurwa, o ziutek gdzie na ziomuś, siema guziek, uratowałem twoją dziewczynę. Wiem o tym, dobra, bo ja spierdalam po browarek, no dobra, ale jeszcze coś się zapytam, mam ci pomóc na przykład jakimś lodzikiem, hehe, nie kurwa guziek, nie jestem pedałem, spierdalaj, dobra kurwa sam spierdalaj, czemu tu jeszcze stoisz? Bo mam flashbacki z poprzednich filmów kurwo jebana, hehe. O ja pierdolę, zaraz się kurwa zżygam, ja spierdalam do jakiejś alejki, bo kurwa nie wytrzymam zaraz. Po 10 latach w końcu kurwa znalazłem, dobra zapierdalam. Mam nadzieję, że za pierwszy dzień pracy zarobię z 5 tysiaków, bo to jest już kurwa męczące, ja pierdolę. O ja pierdolę, ale chce mi się żygać b b b b b f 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 F. Od razu kurwa lepiej, ja pierdolę, o bzyczek? Ja pierdolę, ja go teraz zajebię. O ja pierdolę, on kurwa znikł, chyba że od tych jebanych psychotropów halucjonuje, ja pierdolę. Odpierdolcie się od mojego radiowozu albo ci kurwa przypierdolę. Spierdalaj ziutek, nie należysz do nas, ty sukinsnie jebany, bo jesteś jebanym w dupę gliną. Sam jesteś w dupę jebany przez niedorozwiniętego pedała jebanego w dupę hehehe. Co ty odpierdalasz z tą kamerą? Nic kurwa, tylko sprawdzam coś. Dobra, jadę dalej kurwa. Dobra, jestem z powrotem, mam nadzieję, że dostanę tą kasę, bo normalnie kogoś tu pierdolnę. Siema siema, gdzie moja wypłata? Idź do tego ziomka po twojej prawej. No dobra, siema, dawaj kasę. Właśnie mam ci teraz powiedzieć, że już nie należysz do nas, więc wypierdalaj sam, wypierdalaj.
Haha aha, Ziutek walczy z deblime, ha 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 ha.
Dzięki kurwa ziutek, bo gościu nas wkurwia, ale on mówi prawdę, wywalili cię. Ja pierdolę, co za kutafon to zrobił? Nie wiemy, ale idź. Ja pierdolę, nawet nie dostałem kasy. No ziutek, to nie nasza wina, ale lepiej powinneś już iść. Wyganiasz mnie? Mnie tylko mówię. O kurwa, to nie tu siema ziutek, siema Eustachy. Uważaj jak chodzisz, dzbanie. Pierdół pierdół sroto sroto, dobra kurwa, o ja pierdolę, co to za jebany hałas. O ja pierdolę, dildo hehe.
Ja pierdolę, co ty odpierdalasz, oddaj mi mój wibrator. Jep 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 jep.
Ha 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 ha, to jest dobre kurwa, ja pierdolę, jeszcze czegoś takiego to nie widziałem, ha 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 ha.
No i co gówniarzu jebani, ha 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 ha, co się patrzysz zjebie.
Wypierdalaj. Dobra, wracam do mojego domu, bo słyszałem, że jest po remoncie, więc szybko zapierdalam. Ciekawe, czy dali darmowe pornosy hehe. Kurwa, otwieraj ten garaż. Dobra, mam w to dupie, idę zobaczyć, czy coś się zmieniło. O ja pierdolę, wygląda tak samo, ja pierdolę, i jebie spermą wielkoluda wyklętego z jaja dinozaura skurwysyna jebanego pedała. O jakaś szmata. O i świeży kwiatuszek, ale też on jebie, filiżanka z dupy cwela. Dobra, ja spierdalam sobie zwalić to na raziomy.